Puchar wójta gminy Suwałki za najsmaczniejszego pączka wędruje do... I tego dowiemy się nie na gali oscarowej, ale na tłustoczwartkowym wieczorku organizowanym przez Ośrodek Czytelnictwa i Kultury Gminy Suwałki oraz Gminę Suwałki. To już 11. edycja tego konkursu. Pączki wraz z kartą zgłoszenia można dostarczać w dniu 27 lutego do ośrodka znajdującego się w Krzywym pod numerem 91. Pilnować należy godzin. Konkursowe przysmaki będą przyjmowane od 8 rano do 17:30. Dostarczone później nie zostaną zakwalifikowane do konkursu. Konkurs jest świetnym sposobem na propagowanie i podnoszenie walorów kulinarnych i turystycznych gminy. Poza tym łatwo można tam spotkać osoby, które osiągnęły mistrzostwo w wypiekach i próbować skłonić się do podzielenia się doświadczeniem lub przepisem. Konkurs bowiem ma także na celu upowszechnianie tradycyjnej sztuki kulinarnej. Organizatorzy zapowiedzieli też ucztę duchową. Wieczorek uświetni występ Pauliny Zaborowskiej, która zaprezentuje utwory Wacława Wasilewskiego. Po recitalu nastąpi wybór pączka zwycięzcy. Co ważne, w konkursie może wziąć udział każdy, o ile dostarczy pączka wykonanego własnoręcznie. Nie jest to więc konkurencja zastrzeżona na wyłączność dla mieszkańców gminy.